O, cześć, dosyć szybko przyszedłeś.
O, ale masz chałupę? Pewnie Ewelina decydowała, co tu jak ma wyglądać. No nie?
No cóż, Ewelina więcej zarabia. I to ona w większości kupowała tu meble, więc nie miałem za wiele do gadania.
Okej. A tak z innej beczki. Kojarzysz może kobietę w długich brązowych włosach z takimi siwymi pasenkami?
Nie. A dlaczego pytasz?
Wraz z Alex przeglądałem zdjęcia i nagrania z tego apartamentu, tam gdzie doszło do morderstwa. No i właśnie na jednym ze zdjęć jest ta kobieta. To znaczy twarzy nie widać, ale włosy. Te charakterystyczne włosy są.
O kurczę, mówiliście Rafałowi?
No ja nie mówiłem, ale chyba Alex powie, albo już powiedziała.
Dobra, dobra. Siadaj sobie. Jak chcesz, to możesz sobie coś zjeść, albo możemy się czegoś napić, zanim reszta przyjdzie.
Nie, nie, <laughs> dzięki. Poczekam, aż reszta przyjdzie.
Zaczekaj, chcę z tobą porozmawiać.
Ja nie mam czasu.
Wiem, że Vamosa też to wciągnęliście.
Nie wiem, skąd o tym wiesz, ale Vamos też tego chce.
Jesteś tego pewien? Rozmawiałeś ty w ogóle z nim o tym? Powiem ci coś. Ty uważasz, że jesteś jego przyjacielem, ale to nie jest prawda. On jest tylko marionetką w twoich łapach. Nie obchodzi cię, co on czuje, co on myśli i czy on tego chce. Nie mylę się. Prawda?
Jak śmiesz, ty mała.
No co? Mała suko? A może jeszcze mnie uderzysz?
To wszystko to twoja wina.
Przepraszam, że co?
Gdybyś normalnie chciała ze mną kopulować, to Vamos nie musiałby tego robić. Poza tym, to nie jest moja wina. To mój ojciec go w to wciągnął.
O, nie, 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 nie. <laughs> Ty nie będziesz zwalał win na mnie tylko dlatego, że ja nie chciałam ci wydać na świat bachorów.
Ja nie mam czasu, żeby z tobą rozmawiać. Vamos jest moim przyjacielem od dziecka, więc nie pozwolę, żebyś wmawiała mi takie kłamstwo. Radzę ci przestać mieszać się w moje sprawy. A i przestań udawać, że Vamos cię obchodzi.
Leni, co ty, jakaś taka wkurwiona?
Leni, siadaj koło mnie. Mów, co się stało.
No bo rozmawiałam z Kazoku i teraz, nie wiem, wygarnęłam mu, co myślę o tym, jak traktuje Vamosa, ale nie wiem, czy dobrze zrobiłam.
No i? Jak on zareagował?
No jak on mógł zareagować? Był chujem jak zwykle.
A dziwisz się? Ty też nie jesteś dla niego miła.
Olek, weź przestań. Leni, uspokój się. Posiedź sobie z nami. Hmm? Hmm?
Masz rację. Nie będę sobie reszty wieczoru psuła.
Moje panie, wyglądacie przepięknie. Zaraz będę miał chyba mokro w majteczkach. Ojojoj.
My przecież zawsze pięknie wyglądamy.
Ten gość naprawdę wynajął cały klub tylko po to, żebyśmy my tam były we trójkę?
Ojojoj. Moje panie, chyba przez przypadek wprowadziłem was w błąd. Klub dalej będzie przyjmował klientów. High Finger posiada specjalne pomieszczenie, tak zwane VIP-owskie, i to właśnie to wynajął nasz gość. Ale już dosyć o tym. Jesteście zbyt piękne, moje dziewczyny, żebyście tu stały. Idźcie już, wsiadajcie do samochodu. A ty, Ewelina, zostań na chwilę. Chcę z tobą porozmawiać. Ewelina, buźka na kłódkę. Ty nic nie wiesz o żadnych tabletkach. Rozumiemy się?
Spokojnie. Po co ja bym miała w ogóle o tym mówić?
No i tego się trzymajmy. No dobrze, idź już, idź, idź. I ja zaraz do was przyjdę.
Paniczu Kazoku, czy coś się stało? Nie, tylko mam trochę zepsuty nastrój.
A to niby dlaczego?
Nie, tak po prostu.
Czy coś ci, synu, nie pasuje?
Nie, nie ojcze, wszystko w porządku.
Zaraz będziemy na miejscu. Panie powinny już na nas czekać.
O kurczę, no dobra. To może innym razem.
I co? Wychodzi na to, że tylko ja przyszedłem i co? I nikt więcej nie przyjdzie.
No cóż, wygląda na to, że sami posiedzimy.
A tak właściwie, Jasiek, to co się stało z Denym? On pracował w policji, zwolnił się i w sumie od tej pory to ja go już nie widziałem.
Ja wiem, że on się zwolnił, jak sobie znalazł jakąś dziewczynę.
Weź przestań, to nie jest powód, żeby rezygnować z pracy. <laughs>
Nie jestem pewien, co dokładnie się stało, ale to chyba miało związek też z Alibabą i Edwardem.
A, no i wszystko jasne. To znaczy, no, Edward i Alibaba są tacy dziwni. To może, nie wiem, on, nie wiem, nie mógł znieść ich, że oni są tacy jacyś, no wiesz, jacy oni są, nie?
Ja tylko słyszałem, że to coś ma z nimi wspólnego, ale to nie powód, żeby zrywać kontakt ze znajomymi, prawda?
No w sumie tak. Ale jak myślisz, czy mu coś się stało? Że on zerwał kontakt w ogóle, bo to takie dziwne trochę, nie? No chyba, że Rafał ma z nim kontakt. Ale no nie wiem.
To już Rafała trzeba będzie się spytać. Dobra, to ja może coś nam poleję.
Muszę przyznać, że nie spodziewałem się, że naszymi gośćmi będą wilkołaki. U nas w mieście bardzo rzadko spotykane. Panie Forrest, a czy może mi pan powiedzieć, o co chodzi z tym, że moje dziewczęta nie mogą używać zabezpieczeń? Czy to jest jakiś fetysz?
Dostał pan pieniądze. Nie muszę panu odpowiadać na to pytanie.
Ojej, oj, to ja już nie będę się o to pytał. Ale czy pan nie chciałby się zabawić z którąś z moich dziewcząt? Jestem pewien, że zrobiłaby panu dobrze.
Nie, one są wynajęte dla moich chłopców.
Ojojoj, ja to bym ich chłopcami nie nazwał.
Vamos, ja biorę tą czarną. Ach. Vamos, jeżeli nie chcesz tego robić, to nie musisz.
Paniczu Kazoku, ale czy lord nie będzie zły?
Ja tylko chciałem ci powiedzieć, że ty nie musisz robić wszystkiego, co ja ci każę. Ty w czarnych włosach. Chodź, idziemy do pokoju.
Panicz Kazoku naprawdę poszedł z tą kobietą. I jeżeli mu się uda, to będzie miał potomstwo. Ale czy ja chcę czegoś takiego?
Jedna z dziewcząt już jest zajęta. Panie Forrest, jest pan pewien, że nie chce pan skorzystać? Jestem przekonany, że Ewelinka albo Agatka z chęcią by pojeździł na takim wielkim chuju. Ojej, oj, bym skłomił się. Ojoj, oj.
Pana żarty nie są na miejscu. Niech pan się zastanowi następnym razem, co pan mówi.
Ojoj, oj. Najmocniej przepraszam, ale jak się widzi taką wielką bestię, to się samo nasuwa na język. Coś jeden z pana chłopców nie może się zdecydować, z którą ma to zrobić.
Spokojnie. Vamos to bystry chłopak. Na pewno analizuje, z którą lepiej to zrobić.
Panie Forrest, skoro nie chce pan skorzystać, to może pan przyjść do baru obok, a ja podejdę i doradzę temu wilczkowi, którą panią lepiej wybrać.
Myślę, że Vamos sam sobie poradzi, ale jak pan sobie chce.
I jak tam moje dziewczęta? Dobrze się bawicie? A pan Vamos, tak? Nie może się pan zdecydować? To może ja zaproponuję.
Nie, już zdecydowałem.
O, to któraś z moich dziewczyn będzie miała niezłą zabawę. W takim razie to ja nie będę wam przeszkadzał.
Hej, ty, nie chcesz tego robić, no nie? Ja wiem, o co tu chodzi. Kazaku nie udało się mnie przekonać, więc jego tatuś wziął sprawy w swoje łapy.
Co? Nie, nie, pomyliła się coś pani.
Słuchaj, Kazaku był wiele razy moim klientem i zawsze chodziło o to samo. O przedłużenie waszego gatunku.
Wie pani co? Myślę, że skończymy tą rozmowę. Dostała pani pieniądze od Lorda Foresta. Proszę się nie mieszać w nasze sprawy.
Leni, jeszcze tu siedzisz?
Ha? Tak, bardzo wciągłam się w tą książkę.
Czytasz o wilkołakach?
No bo pomyślałam, że może dowiem się, jak obchodzić się z takimi jak na przykład Kazoku.
A może tu chodzi o coś innego?
No, może.
Dobra, dobra, czytaj sobie. Dobranoc.
Dobranoc, dobranoc.